Zupa nieufności. Zapach duszonego czosnku i pieczonych liści laurowych wypełnił kuchnię, gdy Claire dodała na patelnię ostatnią łyżkę oliwy z oliwek. To był stary przepis, taki jaki przygotowywała babcia w zimowe dni, kiedy zimno gryzło kości i tylko parująca potrawa mogła rozgrzać duszę. Ale dzisiaj nie był byle jaki dzień. Dziś jej teściowa, Dona Margarida, przyjdzie na kolację po raz pierwszy, odkąd Claire i Pedro przeprowadzili się do własnego domu. Dona Margarida miała dar przekształcania każdego prostego gestu w test wytrzymałości. Ich krytyczne spojrzenia omiatały salę, jakby szukały niewidzialnego kurzu, ich komentarze zawsze okraszone były uśmiechem, który nie sięgał ich oczu. Kiedy Klara oznajmiła, że przygotuje zupę jarzynową z suszonym mięsem, tą, którą tak lubisz, mamo, teściowa tylko uniosła brwi, jakby wątpiła, czy te niedoświadczone ręce będą w stanie odtworzyć coś na jej miarę. Zupa. Powtórzyła Dona Margarida, poprawiając szal na ramionach. W środku lata. Co za dziwny pomysł. Klara uśmiechnęła się, udając, że nie słyszy pogardliwego tonu. Pedro to uwielbia. A ja chciałam zrobić coś wyjątkowego. Teściowa wydała z siebie dźwięk coś pomiędzy śmiechem a pociągnięciem nosem, jakby wyjaśnienie było największą bzdurą na świecie. Tymczasem na ogniu gotowała się zupa, gęsta i złocista, z kawałkami marchewki, ziemniaków i starannie rozdrobnionym suszonym mięsem. Klara trochę posmakowała, dosoliła i podała w ceramicznych miseczkach, które dostała na weselu. Kiedy wszyscy zasiedli do stołu, Dona Margarida podniosła łyżkę z miną kogoś, kto spełnia nieprzyjemny obowiązek. Spojrzał na swój talerz, jakby spodziewał się znaleźć coś złego, a potem się roześmiał. Krótki śmiech, niemal kpina. Mój Boże, Klaro, nie przesadziłaś z solą, prawda? Powiedział, nawet nie skosztując. I ten kolor wygląda jak przypalony czosnek. Pedro, zawsze rozdarty między matką a żoną, z trudem przełknął ślinę. Mamo, przynajmniej spróbuj, zanim ocenisz. Dona Margarida przewróciła oczami, ale włożyła łyżkę do ustęp. Jego uśmiech zamarł na twarzy. Usta drgnęły. Oczy, wcześniej pełne ironii, rozszerzyły się. Przeżuwała powoli, jakby próbując rozszyfrować tajemnicę. Potem przełknął ciężko i popatrzył na Klarę. Co to jest? Zapytał, a jego głos nagle stał się ochrypły. Claire zachowała spokój, opierając łokcie na stole. Zupa jarzynowa z suszonym mięsem. Tak jak prosiłeś. To nie tak i Dona Margarida ściszyła głos, jakby w obawie, że ściany usłyszą. Tu jest coś więcej. Zaintrygowany Pedro skosztował trochę własnej zupy. Jego twarz się rozjaśniła. Claire, czy to kiełbaska pepperoni? I czy to pieprz? Claire w końcu pozwoliła sobie na psotny uśmiech. Nie tylko pieprz. Jest w nim nuta czerwonego wina, odrobina prażonego kminku i... Zrobił dramatyczną pauzę, wędzona pancetta.
Przepis mojej prababci z Włoch. Mówiła, że zupa bez tajemnicy to po prostu gorąca woda z warzywami. Dona Margarida stała nieruchomo, z łyżką unoszącą się nad miską. Lata krytyki kulinarnej, niezawodne przepisy, nos kręcony nad każdym daniem, które nie zostało zrobione jego rękami, wszystko to rozsypało się pod jednym uderzeniem łyżki. Czy zmodyfikowałeś przepis? Zapytał, jakby to było przestępstwo. Dopracowałam to do perfekcji, poprawiła cicho Klara. Tak jak ty to robisz ze swoim. Cisza. Pedro zaśmiał się cicho, czując ulgę. Dona Margarida po raz pierwszy nie miała gotowej odpowiedzi. Zamiast tego wziął do ust kolejną łyżkę, tym razem ostrożnie, jakby w obawie, że naczynie zniknie. Jego oczy w końcu rozbłysły czymś, co nie było osądem. Dobrze, przyznał niechętnie. Bardzo dobry. Klara nic nie powiedziała. On tylko się uśmiechnął i nalał teściowej jeszcze trochę zupy, delektując się cichym zwycięstwem. W końcu niektóre bitwy wygrywano nie słowami, ale odpowiednimi przyprawami. Zwycięstwo Clary nie było jedynie punktem w sporze wewnętrznym, ale początkiem niezadeklarowanego rozejmu. W ciągu następnych dni Dona Margarida zaczęła przyglądać się swojej synowej z mieszaniną ciekawości i zawoalowanego szacunku. Nie było jednoznacznych komplementów, ale drobne gesty. Spodek z kawą pozostawiony rano obok kuchenki, żeliwna patelnia pamiątka rodzinna dyskretnie umieszczona w zasięgu Clary, gdy przygotowywała się do gotowania. Pedro, nieświadomy zimnej wojny, która toczyła się w jego własnym domu, zauważył jedynie nieoczekiwaną harmonię. Czasami spotykałem ich w kuchni. Donę Margaridę ze skrzyżowanymi ramionami, Klarę mieszającą na patelni, podczas gdy wymieniali się przepisami, jakby były monetami milczącego porozumienia. Któregoś razu usłyszała nawet szept teściowej, może trochę więcej kminku, na co Klara odpowiedziała skinieniem głowy, doprawiając bez dyskusji. Ale prawdziwy test nadszedł w urodziny Pedro. Dona Margarida, która zawsze sama przygotowywała rodzinny bankiet, oznajmiła przy śniadaniu, że ma migrenę i uda się do swojego pokoju. Klara, która znała już ten kod jej teściowa nigdy w życiu nie miała migreny, nic nie powiedziała. Wziął tylko fartuch i zaczął obierać ziemniaki. Kiedy wieczorem Pedro przybył, stół był starannie nakryty. Danie główne, gulasz z mięsa i warzyw, wydzielało aromat, który sprawiał, że jego kroki zataczały się u drzwi. Był to tradycyjny rodzinny przepis, ale z dodatkiem odrobiną zredukowanego czerwonego wina i szczyptą świeżo zmielonego czarnego pieprzu. Obok talerz chleba z złocistym serem, chrupiącego na zewnątrz i miękkiego w środku, przygotowanego według przepisu, który Claire przywiozła z Maines. Dona Margarida powoli schodziła po schodach, jakby szła na egzekucję. Ale kiedy usiadł, jego palce lekko drżały, gdy podnosił widelec. Spróbował gulaszu, a potem chleba serowego.
Jego usta zacisnęły się, nie z pogardy, ale żeby coś ukryć. Ty opomdrugeszałeś przepisy, a powiedział w końcu. Klara skinęła głową, bez triumfalizmu. Myślę, że niektóre rzeczy wychodzą lepiej, gdy nie wybieramy żadnej ze stron. Pedro, zdezorientowany, ale szczęśliwy, podniósł szklankę. A więc do pokoju domowego. Obie kobiety spojrzały na siebie. Nie było żadnych uścisków, żadnych formalnych przeprosin. Ale kiedy Dona Margarida podała sobie drugą porcję chleba serowego, Klara wiedziała, że wojna się skończyła. Wiele lat później, gdy wnuki biegały po kuchni, często widywano je obok siebie. Dona Margarida uczy, jak zrobić idealny sos pomidorowy, Klara pokazuje, jak zagnieść ciasto chlebowe. Przepisy nosiły teraz obydwa podpisy. I nikt w rodzinie nie odważył się narzekać.